Okej, napisał nas Tom, czołem tutaj Tom. Potrzebuję pomocy z pewnym super ważnym VIP-em. Twoje imię to coś ważnego. Także witam was w kolejnym odcineczku, jestem Siejson. A dzisiaj zrobimy sobie misję z Moodymannem. To jest ten DJ, który został dodany jakiś czas temu do tego nowego klubu tutaj przy Music Locker, przy penthouse'ie, przy kasynie. Dobrze, potrzebujemy... Wait. Dobrze, na pewno wiesz, opiekujemy się Moodymannem, gdy ten gra w klubie Music Locker. Pilnie potrzebujemy jakiegoś super ważnego towaru dla swoich gości. Trzeba go odebrać z centrum handlowego. Davis swoją drogą prosił o twój numer. No ja ci nam. No, można się dogadać, nie wiecie, o co chodzi. Więc jak zadzwoni, to wstaw się za mnie. Wstaw się za mnie. Okej. Jedziemy do centrum handlowego Davis. O, dzwoni nas.
Hey, it's King. And Moodymann. That motherfucker Tom gave me your number.
Moodymann.
You gonna pick something up for me? I ain't talking about no weed, nigga. I'm talking about them house shoes. I need them house shoes, dog. You can only get them at the swap meet, Davis Mega Mall. Them bitches out cold. I usually get them myself. Just ain't got the time right now. I see you at the club later, motherfucker.
Okej. Strasznie cicho grę. Wait, jestem teraz podgłośnie na wizji. Sorry, widzowie. Okej. Bo nie słychać dialogów dobrze. Dobra, jedziemy do centrum handlowego Davis. To jest dokładnie w tym miejscu. Jest to obok, niedaleko tego Grove Street, które no, nie wygląda jak Grove Street, no ale niby jest, no wiecie, o co chodzi. Sandra dalej w serduszku. Także jedziemy. No, to ten odcineczek wam pokażę, jak to zrobić i przy okazji będą fajne bluzki do odblokowania, widziałem. I co jeszcze w sumie nie wiem na razie. A jak chcecie wiedzieć, co będzie jeszcze odblokowane, to oglądajcie się do końca odcineczek, bo z pewnością warto. W ogóle w grze mamy śnieg, jest jakby świąteczna atmosfera. Te misje są od około tygodnia, ale czy ja dopiero teraz nagrywam, sorry, że tak późno, ale słuchajcie, mam tyle, no, nowy DLC jest tyle roboty, że szok, a takie smaczki stawiam sobie na koniec. W sensie to jeszcze nie koniec DLC-ka, bo już mam dużo nagrywania, żeby nie było nie patrzeć. Okej, skuter dostawczy. I ten gokart fajny, w ogóle, że nowy. Kurczę, skuterek europejski. Kapcie Moodymanna do klubu Music Locker.
What up, though? It's me again. You get that package? I need them house shoes. I need them bitches. They're part of my life.
<laughs>
They bring that OG out in the nigga. I need to step into the light with that motherfucker. It's just a feel-good situation for my toes. Where they at? I'm waiting for them. Holla at me.
Okej. Gość, co mówi jakiegoś randoma, co robi napady u nich w firmie. W sumie nie napad, no tak, by nie patrzeć, to się w klubie, tam miał znajomości dobre. Napad na ich kasyno. Słuchaj do niego, żeby kapcie przywiózł, no pokczamp.
To ja by nie zapłacił więcej za kuriera, nie? Później w ogóle sobie jego radio, bo tu mamy Music Locker, bo on tu powiedział, nie, to nie będzie grał, ale to jest to radio, które nie używają w tamtym klubie. A się zagalopowałem, sorry. A jeszcze robić cięcia? Myślę, że nie będę robił cięcia, bo to w sumie może być interesujące, nie? Tak jakby wiecie, może coś się stać, nie? Coś wybuchnie, zezwoni z nienacka. Aha, mam tylko minuty 30, dobra, to jednak to jest bardzo ważne, żeby to szybko się pośpieszyć. Może, nie wiem, spadnie nas asteroida, albo nie, UFO nas podporwie. Jest też ślisko, tak jak mówię, no, jest zima. Ja akurat nagrywam Wigilię akurat rano. Tak, wiecie co chodzi. Dla was w sumie są święta w tym momencie, jak ja to nagrywam, ale to nieistotne w sumie, to zajmijcie się poradnikiem. Czy tam właśnie tym, jak się to przechodzi, mniej więcej, żeby ktoś wiedział, jak ktoś nie wie. Okej, pół kilometra, padamy radę, mamy jeszcze minutę niecałą. Okej, musimy tam w ogóle to na parking dostarczyć. Czyli pewnie do jakiegoś ten zaplecza będzie dostarczana jedzonka, bo kapcie może. Wygląda jak ten dostawczyk do pizzy. O, koszulka Moodymanna, sobie ją sprawdzimy. I teraz, jeśli się nie mylę, aha, 25 tysięcy żetonów. I teraz, ile się nie mylę, bo mi tej społeczność gada dokładnie Savage, którego pozdrawiam, powiedział, że czekać 8 godzin od tej misji do tamtej, bo robił to sam, powiedział, że dopiero tak więc gdzieś około 7, 8, 9 godzin musiał czekać między misjami. No, bo akurat robiliśmy na live'ach, w sensie no to już do tygodnia w GTA. I to było dostępne wcześniej. Dobra, jedziemy sobie teraz po koszuleczkę fajną, także zrobię cięcie już. Okej, jak już jesteśmy w sklepie,
I don't usually dress like this.
to weźmy sobie jakieś topy, chyba to będą topy, jeśli nie mylę, coś topy.
They make me wear the clothes.
No topy i musimy szukać specjalne topy, topy, o specjalne topy i DJ-a. O, proszę bardzo, Moodymanna koszulka. Tu mamy różne w ogóle koszulki, na przykład Dixona, Salomona, Taylora. To są wszystkie te bluzki, które dostawaliśmy, jak robiliśmy jakieś różnego rodzaju eventy w GTA. No i tu mamy też inne, które na przykład są jakichś eventów, z misji i tak dalej. Ale są raczej darmowe, ponieważ dostajemy je tylko dlatego, że robimy te misje jakieś specjalne.
We just have the sizes on the back, so don't bother asking.
Tak samo jak są jakieś inne jakieś, że dostajemy za darmo jakąś bluzkę, ona się też tu pojawia, nie? Specjalnych. Fajne, patrzcie. Tylko że mi znikł młody NCSA. Zbagowało się, dobra. Tylko trochę mi nie pasują spodnie, ale tak wygląda bluzka na mojej postaci. Także lecimy z drugą misją. O, tutaj Tom, mam pewien problem z naszym VIP-em. Oczywiście, że pomogę. Jedziemy dalej. Zobaczymy, gdzie mamy iść. Odbierz Moodymanna. Okej, ostatnia znana lokalizacja. Cóż za pech, że akurat jest tak mega blisko. I ogólnie coś mi GTA tak się działa. W ogóle, bo nagrywam to już po świętach i ogólnie te GTA tak dziwnie trzeba działać. Mega dużo osób narzeka na lagi.
Czyżby Rockstar coś robił z optymalizacją? Nie wiem. Ale mniejsza z tym. Znaczy nie będzie przeszkadzało w naszym odcineczku. Chyba że ta koszuleczka to robi, bo ja mam jakąś koszulkę nową taką na live ubierałem. Tylko że na live działa dobrze. Pokczam, dobra. Zmieniam na potrzeby tego odcineczka. Dobra, jakby ktoś się pytał, to jak klikacie sobie w ogóle M, dać sobie styl, to możecie sobie zamieniać na przykład, nie, jakieś inne ciuchy. Zobaczmy, czy chodziło o to. Aha, bo ja ogólnie mam dobrać Moodymanna, ale mam motor. Pokczam Siejson, jesteś najlepszym graczem tą grę. Także już to fiksuję, wait. Dobra, powiedzmy, że takie auto może być na szybko ogarnięte.
Hey, y'all looking for me? That motherfucker Tom said he was sending somebody, all right? Let's go.
Okej, jedziemy w drogę. O, tu przecież sorry.
So I don't know if he told you, but some motherfuckers just took my borrowed car. They stole it. It's a borrowed car, so I particularly don't give a shit.
Ukradli mu samochód, o nie.
But the polite thing to do would be to find these motherfuckers, right? I was just parked here for a minute when they took it. They went east, back into town. Some motherfuckers saw what happened and took off after their ass. So maybe they let a nigga know what's up. I don't know. I don't even really give a fuck.
Okej, mamy udać się do centrum. Dobra. Pojedziemy sobie tutaj przez ten...
Hey, yo, I got my golic Hellfire from home It's in the casino garage.
Czy mnie ktoś goni? Nie, dobra, wydawało mi się.
Now, if they would have taken that, it would have been a whole new situation in this bitch. But the casino car, that motherfucker most likely got insurance anyway.
Patrzę, że ten śnieg jest mega, mega ślisko. I ciężko się prowadzi. Taką bestię oczywiście. Ale nic, jedziemy. Mamy ukraść samochód, zobaczymy. Zobaczymy, co... Jakie auto mamy ukraść? Czy to będzie coś trudnego? Przygotuję sobie śnieżkami i rzucać nie będę w chłopa, może to jest zły pomysł.
Oh, shit. I got a text. It's from the people that took off in that car. They had a place called Benny's Body Shop. You know where that's at? We better get over there quick before they strip that shit.
Do Bennego?
That motherfucker gonna be on some bricks in a minute. I knew that thing was too flashy and fucking groggy. Fuck all that shit. You better go to Detroit and get me some American muscle in this motherfucker.
Detroit, proszę bardzo. Ej, serio.
Let's go get that motherfucker.
Przecież na klawiaturę i na myszkę może.
<coughs> Co panowie? Proszę opuścić pojazd samochodowy. Żeby mi tylko Moodymanna nie przyjechali. Odzyskujesz Italii R. O, to tak samo jak ja tu mam.
Okay, good work. Now get me back to the spot.
I to jest auto z wypożyczalni, rozumiem.
I ain't driving this bullshit no more.
Ok, dostarcz Italii RSX do klubu Music Locker, czyli tego nowego. Jakby ktoś nie wiedział.
All I wanted to do was walk around this motherfucking city, see some nice ladies, talk to some ignorant hoes, meet some good people, and hear some hell of a sounds.
Ale to się ślizga.
I ended up in a motherfucking car chase. Not what I was really looking for today. But it's good, motherfuckers. You don't come to Los Santos for no relaxation and no rest.
One oryginalnie mają takie spoilery wysuwane.
I'm gonna be brutally honest.
Bo ja go mam customowego mocno.
I'm giving you the truth here, motherfuckers.
To ono tak się wysuwa.
That Music Locker, though, it's a good spot.
Fajna opcja.
The kids who started that bitch in the casino, they did it right.
Może sobie zmienię w moim głównym. Przed chwilą mogliście go zobaczyć w sumie.
Music-wise, vibe-wise, the place gets down. But when I'm in that bitch, I feel like I'm in the D, baby. Only thing missing is me on my skates. Hell yeah, we back at the motherfucking spot. I need to be here. Thanks for that shit. Hope time's looking out after your ass. I see you in there.
Do zobaczenia niedługo. Także to ogólnie jest ostatnia misja, bo są tylko dwie misje do Moodymanna. Dostałem znowu sporo pieniążków. Także dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego, a dosyć treściwego odcineczka. Także jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie tego, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Mówię do was Siejson, do następnego. Bye.